Co mogło mnie zaskoczyć na melanżu, powiedzieć: wow, ale melanż. Sylwester nigdy nie robił na mnie wrażenia.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana.
Przyszykuj się nóż, bo jak to go kurwa zabije, udusi.
Czy to, Mateusz, jest kurwa mądre, powiedz mi? Nie jest, ale jest śmieszne i piękne i o to chodzi. No i wyszło na to, że tam naprawdę gruby hajs był zarabiany. Naprawdę do tego odjebałem? Hej, Makarena! Jeżeli ktoś robi nam obciach za granicą, to właśnie tacy ludzie, nie? Klepie, klepie, klepie. Teraz tak, powiem wam jedną rzecz, nie? Quattro pescare dopo. Nie dziwne, najpierw przydymił, a potem się odpierdala, nie? To wielki buto jest gość i jest wielki i ja pozdrawiam go serdecznie. I to wszystko, co miałem do powiedzenia. Po mojej prawej stronie znany freak fighter. Ja myślę, Mateusz, że ty byś tu zaistniał. Moi mili, to będzie nasz rok, zobaczycie, kurwa.